I teraz idziemy, tutaj skradamy się, tutaj panie coś ładnego mówią, ale my tutaj przerwiemy tą miłą rozmowę i zapytałem, jak to panie spędzają tutaj czas na tym pięknym kiermaszu w tej naszej cudownej Byczynie.
Nie no, pięknie, jest tak bardzo klimatycznie, wszystko jest super przygotowane, piękne są ozdoby, piękne wyroby, no jest cudownie.
My się nastrajamy na święta. Jest to okres radości, wspólnych spotkań. Widzimy tutaj to ciepło domowe, które tak bije od tych wszystkich uczestników wystawiających się podczas naszego kiermaszu. Cieszymy się bardzo, że tylu ich się wystawia, a tym sposobem wiele osób będzie korzystać z tego i wiele domów będzie przyozdobiony tymi rzeczami, które można dzisiaj kupić na kiermaszu świątecznym.
W pięknej Byczynie. Jest cudownie, zapraszamy. Jak co roku jest świetna atmosfera. Z nami główny kucharz całej imprezy, panie Wojtku, co tutaj jest, Wojtku, co tu jest smacznego i pysznego do podajemy?
Mamy do podania bigos, mamy do podania ziemniaczki z tzacykami, kawa, herbata.
Elegancko, jak smakuje, zapytamy kolegę Winka.
Pyszne! Zapraszamy, te parowane ziemniaki to jest rewelacja.
Można powiedzieć palce lizać, ale tego nie będziemy pokazywać w telewizji. Chłopaki, jesteśmy teraz, co myślicie o takich motocyklowych Mikołajach? Śmiało. Fajne?
Tak.
Jak będziesz duży, też będziesz jeździł?
Chyba, tak.
No i to jest dobry plan na przyszłość. Piona!
Przede wszystkim jest bardzo zimno, ale świątecznie, klimatycznie można coś zjeść, zjeść dobry bigos, zjeść dobre pierogi, kiełbaskę, no i przede wszystkim kupić piękne rękodzieło wykonane przez uczestników Centrum Integracji Społecznej CISPOL w Polanowicach.
Tak, to jest idealny prezent.
To są najlepsze prezenty, bo najlepsze prezenty się robi własnymi rękami. Zgadza się?
Dokładnie.
Idziemy dalej zapytać, co tam u następnych wystawców. Jak tutaj, dziewczyny, wam się podoba na tym kiermaszu? Co tam słychać?
Bardzo nam się podoba. Jak co roku nam się bardzo podoba, tylko w tym roku bardzo zimno.
I jak jest zimno, to tutaj pan sprzedaje ponoć grzaniec z pomarańczą, można pić.
Można?
Jak się jest na pieszo.
To skorzystamy.
No skorzystamy, to bo panie, ja przejdę dalej zapytać się tutaj.
Mamy także lizaki, które się gryzie, czyli to są gryzaki.
Lizaki, gryzaki tak zwany, Mikołaj mówi, lizaki, gryzaki. Co tu jeszcze mamy ciekawego?
Jest też eliksir na Do zimowej herbaty.
młodość. O, bardzo dobra rzecz, bardzo dobra rzecz.
Poza tym mamy jemiołę, jakby ktoś...
Dla zakochanych oczywiście. I jak ktoś chce się zakochać albo jest zakochany, to jak najbardziej się całować można. O, widzę tutaj panie świeczki mają. Co panie mają ciekawego?
Pierogi.
Pierogi, a pierogi mają państwo. Jakie pierogi?
Jeszcze ruskie i z kapustą i z grzybami.
Czyli pierogi z serem i z ziemniakami i z kapustą i grzybami.
Tak jest.
No bo to tak teraz będzie, to może tak mniej, bardziej politycznie, żeby było. Idziemy dalej. Witam kolegę Rafała, jak tam smakuje jedzonko? Witam.
Bardzo, bardzo dobre, dziękuję. Szczególnie to jedzonko jest najlepsze w sensie alkoholu, sok z gumi jagód, tak.
Dokładnie, dokładnie, bo najważniejsze w życiu są pomarańcze. Tutaj sołtys ma, widzę, kiełbasę wspaniałą i sok z gumi jagód, tak?
Tak, tak, tak. Bardzo dobry, 18-letni ten sok jest.
18-letni sok dla powyżej 18 lat.
Tak, dokładnie.